Dzień dobry, witamy. Ten właściwy dzień się właśnie rozpoczyna. Zobaczcie, co ja robię. Odsłaniam firankę, otwieram okno i tadadam, witajcie serdecznie. E, tam już coraz głośniej na hali Krosno. E, nie wiem, czy widzicie, bo balon jest biały, niebo jest białe, ale o tam widzicie, e, jest teraz przy zoomie. Czyli, kochani, jesteśmy naprawdę <laughs> prawie w sercu imprezy. E, jeszcze parę minut temu było otwarte okno, bo mamy bardzo cieplutko w pokoju. Szabełki piłują Maxa i Ruby. Natomiast e, ja w tym momencie, kochani, o, widzę, kolejna brygada tam idzie, patrzcie. Było widać przez te drzewka, tak, idzie kolejna załoga. No muszę wam powiedzieć, kochani, że chciałem na luzie to wszystko oglądać, ale jednak jakoś tak wewnętrznie się troszeczkę denerwuję. Widzę po czapce, że Korona Kielce poszła, e, bo to było albo Korona, albo Jaga, dlatego że było czerwone, było żółte. W każdym bądź razie, kochani, jedni i drudzy dzisiaj są, z tym, że Jagiellonia jako MOPS, czyli jest to szkółka, kochani, taka dla dzieci, oczywiście tak myślę, że pod patronatem, kochani, Jagi albo w bardzo bliskiej współpracy z Jagiellonią Białystok. W każdym bądź razie, kochani, taką króciutką wstawkę wam rzuciłem, dlatego że my pokój opuszczamy, my prosto po e, turnieju wracamy z powrotem, mamy ponad sześćset kilometrów, także e, już w tym momencie się ubieram. O, witam was serdecznie, tak się możemy zobaczyć. E, ja się w tym momencie, kochani, szykuję i za momencik idę do... E, o proszę, tam widzę baner Akademia Piłkarska Sparta Zabrze, a nie baner, to autko podjechało, tak? Tak, przyjechali chłopcy... E, Akademia Piłkarska Sparta Zabrze przyjechała, słuchajcie, bardzo mocna brygada, która dopiero wróciła z Monachium, to oni razem z Gutkiem, przypominam, byli na imprezie na w meczu Bayern Olympiakos w nagrodę za zwycięstwo turnieju Deichmann. Gutek poznał tych kolegów, także no fajne mają piłkarską przygodę, fajną fajną zabawę życia, także warto trenować. Siema Berbeluszko, piąteczka.
Jeszcze będę musiała się czesać.
E, także kochani, no co, e, wyłączamy kamerkę i idziemy do nich. Zobaczymy, zrobimy krótkie migawki z rozgrzewki chłopaków. Natomiast e, przed nami siedem pasjonujących meczów, e, po dwadzieścia minut każdy, kochani, także będziecie mieli solidną dawkę dziecięcej piłki nożnej naprawdę na bardzo wysokim e, poziomie. Muszę wam powiedzieć, kochani, że e, nasze Zagłębie jest, jest to grupa szalenie zdolnych chłopców, kochani, mocno utalentowani, dużo indywidualności, bardzo dużo umiejętności technicznych, kochani, dlatego że Akademia Zagłębia Lubin bardzo duży nacisk właśnie na tę strefę kładzie jakby w drugiej kolejności w tym momencie na budowanie zespołu, dlatego Och, idą właśnie kolejni zawodnicy, kochani, ze Sparty Zabrze. Dlatego z dużą ciekawością będę przyglądał się tym zawodom. Dobra, rozłączam się, kochani, idę na halę, idę tam zrobić migawkę stamtąd. Jeżeli dobrze zrozumiałem, to firma Profbud jest sponsorem tego przedsięwzięcia. Naprawdę wybudowali tu wspaniały obiekt. Nie wiem, czy to jest centrum, kochani, Krosna, czy nie, dlatego że późno wieczorem wczoraj dojechaliśmy, nie mieliśmy okazji zwiedzić miasta, mocno ubolewamy nad tym i, kochani, nie zostaniemy tutaj dłużej, dlatego że Kudełek z Nadusią jutro również ma swój turniej mikołajkowy, także będziemy szybciutko jechać do Bolesławca, wracać z powrotem, kochani, dlatego że oni muszą pograć. Natomiast ja wam tylko chciałem pokazać jedną rzecz. Robiłem zdjęcie z tego pokoju, dlatego że tutaj jest to w ogóle nowy obiekt, kochani, tego naszego Beniaminka Krosno. Mama, weź się daj Nadusie z kudełkiem do okna na chwilkę. Daj na chwilkę, ja pod oknem jestem. No, na razie. Zobaczcie, tutaj jest wejście techniczne dla sprzętu, duże wejście do balonu. Tam z boku są, kochani, kontenery, w których można spokojnie się przebrać. Natomiast zobaczcie, my sobie tutaj... Dzień dobry! A gdzie brat Berbeluszek? Dzień dobry! Zobaczcie, gdzie mieszkaliśmy. <laughs> Dzień dobry, cześć Berbeluchu, dawaj piątkę. Powiedz, pozdrawiaj wszystkich serdecznie.
Pozdrawiam.
Dawaj piąteczkę.
Pozdrawiam.
I co będziecie dzisiaj oglądać? Komu kibicujesz dzisiaj, Kudełku? Gutkowi? A myślisz, że wygra czy przegra?
Wygra.
No to super.
Wszystkie mecze.
Super.
Tata.
No.
Kibicuję i Fabikowi, i Gutkowi.
Świetnie, i Fabikowi, i Gutkowi.
A ja Zagłębo, ja Zagłębiowi.
Zagłębiowi, tak? Zagłębiu. Zagłębiu Lubin. Dobra, trzymajcie się, zbierajcie się, tatuś już idzie do balonu. Do zobaczenia.
A ja całym Zagłębiu.
Całemu Zagłębiu. Na razie, trzymajcie się, pa kochani. Pa, pa. Kocham.
Do zobaczenia.
Kocham, Kudełku. E, zobaczcie, kochani, z tego okna mieliśmy tutaj widok na ten balon, kochani, także naprawdę jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, cieszymy się bardzo. E, zjeżdżają się kolejni kibice, już widzimy, kochani, arbitrów, widzimy sędziów. E, tak jak mówiłem, kochani, wchodzę do balonu, jesteśmy już za białego dnia, wczoraj rozpoczęcie, e, dzisiaj, kochani, już tylko e, fajna zabawa i przy okazji ciężka oczywiście praca. E, słuchajcie, drużyny są naprawdę dzisiaj na świetnym sportowym poziomie, bardzo wymagające. Będzie to naprawdę wspaniały turniej. Rozgrzewają się chłopaki, kochani, nasi z Zagłębia. Gutek dzisiaj z trzynastką. No my w przesądy nie wierzymy, także myślę, że trzynastka będzie jak najbardziej szczęśliwym dla nas numerem. Natomiast w tym momencie, kochani, No, myślę, że za moment nam się to mocno rozkręci. Przejdziemy się troszkę po balonie, zaprezentujemy Wam po troszkę każdą z ekip. Tak jak mówię, tutaj mamy Zagłębie Lubin. Gramy swój mecz jako drudzy, pierwszy z Legią Warszawa. Tu, kochani, ekipa Cracovii Kraków. Przypominam sobie, że z ekipą Cracovii graliśmy, kochani, w Kaliszu, zdaje się, także mamy już epizod z tym klubem rozegrany w Kaliszu. W Kaliszu też sobie przypominam, że tak bliziutko mieszkaliśmy z zawodów. Także przejdźmy dalej. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać u kolejnych brygad. Cześć panie trenerze, powodzenia, dobrej zabawy, bawcie się dobrze. Tu, kochani, właśnie Sparta Zabrze, czyli zwycięzca. Idę do mojego trenera. Cześć mój trenerze, witaj serdecznie. Jak wyspani chłopaki?
Bardzo dobrze.
Świetnie.
Będzie dobrze wypoczęli, także powodzenia.
No to super. Wzajemnie, dobrej zabawy. Zobaczcie, fajna, życzliwa atmosfera.
Bardzo prosimy dwójeczkę mikrofon głośniej.
Wszyscy wszystkim życzą.
Raz, dwa, raz, dwa, dwa, trzy.
Przywitam jeszcze raz organizatorów. Szacuneczek. Dzień dobry, witajcie kochani. Dobrej zabawy, powodzenia. Eee, to już, kochani, e, robi się pomalutku klimat już taki czysto sportowy.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
E, zobaczcie, oczywiście wszyscy e, fajnie uśmiechnięci, życzliwi, natomiast pamiętajmy, że no, e, każdy chciałby tutaj sportowo pokazać się jak najlepiej, czyli pograć to, co e, pięknie. Bramkarz, widzę, będzie latał po tej bramce. E, tam, kochani, ekipa zdaje się Korony Kielce. Tak, tam jest chyba ekipa Korony Kielce. Widziałem, zdaje się, logo Korony. Także tam mamy brygadę. Witamy serdecznie organizatorów. Dzień dobry. Jest stoliczek przygotowany jak trzeba. Wszystko, kochani, na bardzo wysokim poziomie. Ehm, przypominam, kochani, że to PROFBUD Cup, czyli trzecia edycja e, świetnego turnieju. E, przypominam, że e, poprzednie dwie, zdaje się, właśnie chłopcy z Korony wygrywali. Natomiast nie, nie wiem, w jakich rocznikach były rozgrywane poprzednie, kochani, edycje. W każdym bądź razie na pewno laureatem jednej z, z turniej tutaj w Krośnie, nie na tej hali, bo ta hala jest absolutnie, kochani, nowiutka. Tutaj pachnie świeżością, kochani. Tutaj jeszcze zobaczcie, jest mm, <laughs> niewypracowany ten granulat. To wszystko tu jest naprawdę na świetnym poziomie. W każdym bądź razie mamy Koronę Kielce, mamy Spartę Zabrze. Idziemy, kochani, na kolejne boiska. Tutaj będziemy mieć, witajcie.
Tak jest, witam.
Hej, tutaj będziemy mieć gospodarza, widzę biało-niebiescy. Eee, Beniaminek Krosno. Słuchajcie, bardzo prężnie rozwijająca się szkółka. E, miałem okazję troszkę na ich stronie poczytać, troszkę popatrzeć. Fajnie to wygląda. Cześć trenerze, witam serdecznie. Powodzenia, dobrej zabawy.
Chłopaki się bawią i ja dostałem piłę od Wisełki, e, także tam rozgrzewa się Wisła, e, tu rozgrzewa się, rozgrzewa się Beniaminek. Słuchajcie, część z Was pisze na Facebooku, że jesteście tu na tym turnieju. E, cieszę się strasznie, myślę, że będzie okazja poprzybijać piątki. E, pojawia się też, e, z tego co wiem, e, troszkę kibiców, kochani, także no... E, z okolic też ma kilka osób przyjechać. Cieszę się tym bardziej, dlatego że my jesteśmy <laughs> niewirtualni, my jesteśmy nie tylko internetowi, ale właśnie przede wszystkim, kochani, jesteśmy live, jesteśmy na żywo. Jeździmy po całej Polsce z kamerką, po meczach Ekstraklasy, po turniejach, po treningach. Jesteśmy wszędzie. Panie organizatorze, jeszcze raz przepięknie Ci gratuluję wspaniałego przedsięwzięcia. Powiem Ci, wiesz, od blisko czterech lat jeżdżę po turniejach, przyglądam się. Mamy na kanale ponad trzydzieści trzy tysiące subskrypcji i powiem Ci, że poprzeczkę wieszasz wysoko tego turnieju. Także
Dopiero teraz się zacznie, żeby dzieci dobrze grały w piłkę i to jest najważniejsze.
super, powodzenia, dobrej zabawy. Dostajemy, kochani, opaskę V I P, za którą bardzo dziękujemy. Rozumiem, że ta opaska umożliwi nam, kochani, gdzieś tam przemieszczanie się tutaj po tej strefie. Trenerze, dobrej zabawy jeszcze raz Wam życzymy. Zrobiliśmy króciutki rekonesans, poznaliście wszystkie drużyny. Tu jest drużyna M O S P z, z, Biały, z Białegostoku. Miejski Ośrodek Szkolenia, tak, Piłkarskiego, zdaje się, tak jest w skrócie. Dobrze mówię? Miejski Ośrodek Szkolenia Piłkarskiego w Białymstoku. Także, no cóż, kochani, pozostaje nam już tylko czekać na pierwszy gwizdek. Jako Zagłębie Lubin swoje pierwsze spotkanie rozegramy z Legią Warszawa. No właśnie z Legią, której, kochani, nie widzę tutaj. Och, dociera do nas i Legia, tak, dociera i Legia, także idziemy w tamtą stronę i tam będziemy pomalutku kończyć nasze wejście. To nasze wejście z, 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 z płyty, z murawy. Naprawdę, kochani, chodzi mi się tu po tej murawie nieprawdopodobnie. Jak wiecie, też czasami jeszcze lubię pograć w piłkę. Oj, biegałbym dzisiaj bardzo.
Nie, no opowiadali wczoraj, do jedną piątkę dostali.
Także, kochani, wszyscy się rozgrzewają. No wygląda to bardzo imponująco. Kochani, co ja na to poradzę? Witam serdecznie, dobrej zabawy wam życzymy, powodzenia. Trzymajcie się. Muszę wam powiedzieć, kochani, że kocham po prostu dziecięcą piłkę nożną. Jest to moja pasja, jest to moje hobby. Świetnie się z tym, kochani, czuję, także ee...
No, Legia, kochani, dociera, jeszcze mają ostatnią odprawę, natomiast oni będą swój mecz rozgrywać dziesiąta dwadzieścia pięć. Zdaje się, kochani, że to będzie boisko treningowe, z tego co wiedziałem, czyli tutaj drużyny będą się przygotowywać do, do swojego spotkania, do swojego meczu. Nasi Zagłębiacy, kochani, się rozgrzewają, tak jak mówię, Gutek z numerem trzynaście. Ech, oj, będzie się działo, będzie się działo. Słuchajcie, na tamtej stronie świetnie przygotowana strefa kibica. Tam będą rodzice mogli na spokojnie oglądać poczynania swoich pociech. Naprawdę obiekt jako obiekt, kochani, spełnia najwyższe standardy, wymogi. Muszę wam powiedzieć, kochani, że no, bije wielką klasą tutaj z, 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 z Krosna. Natomiast z tego co wiem, to tego typu przykryte balony na pewno mamy we Wrocławiu, na pewno ma Legia Warszawa, na pewno ma, kochani, no właśnie w tym momencie Beniaminek Krosno. Słuchajcie, jest przykryta hala na Skotnikach w Krakowie. Właśnie rok temu o tej porze graliśmy również turniej pod balonem na Skotnikach. Byliśmy w hotelu Tynieckim, właśnie zakwaterowani, kochani, z młodymi chłopcami z Legii Warszawa. Z nimi zresztą jest odcinek, jak razem otwieramy karty, także razem, powodzenia, razem spędzaliśmy miło czas. Natomiast e, poza oczywiście sportowo, dlatego że e, pamiętam, że troszkę chłopcom nie ułożył się ten turniej, e, nie awansowali do pierwszej e, ósemki, tam było zdaje się szesnaście drużyn. E, natomiast w tej drugiej strefie dziewięć szesnaście już nie dali nikomu szans. Jeden mecz się gdzieś tam nam nie ułożył chłopcom z Legii i zdaje się, że Legia na tamtej imprezie zajęła dziewiąte miejsce. Natomiast my wtedy z K S Talent zajęliśmy miejsce, zdaje się, siódme po rzutach karnych, pokonując chyba Parasol Wrocław. Także mieliśmy albo siódme, albo albo piąte. Nie pamiętam, kochani, widzicie, e, pamięć zawodzi, minął rok czasu, rozegraliśmy od tej pory e, wiele wspaniałych turniejów, wiele wspaniałych imprez, e, a przed nami e, kolejna tutaj. Także do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, e, już zrobimy wam wejście z, e, z, bezpośrednio z meczyku. Do zobaczenia.